Halo?
Halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Łukasz, dzwonię z firmy Netia. Proszę mi powiedzieć, pan jest właścicielem telefonu?
Ja nie mam telefonu.
Ale czy pan jest właścicielem tego telefonu stacjonarnego, mam pytanie.
Ale proszę pana, ja nie mam telefonu stacjonarnego.
Aha, a to gdzie ja się dodzwoniłem, jeśli można wiedzieć?
Proszę pana, pan się dodzwonił no, na numer 14 622 39 70.
Tak, rozumiem. A, jeśli można wiedzieć, to kto jest właścicielem telefonu?
Proszę pana, ale tu nie ma żadnego telefonu.
A proszę mi powiedzieć, na co dzwonię.
Słucham?
A to ja <laughs> dzwonię na telefon, tak?
O nie, nie na telefon pan dzwoni.
A na co?
To jest, proszę pana, przekaz.
Przekaz, tak?
Przekaz, tak.
Aha, a na jakiej zasadzie jest taki przekaz, jeśli można wiedzieć?
Myśli. Pan sobie myśli, że pan dzwoni, a ja myślę, że odbieram.
Aha. Aha, i to jest tak telepatycznie, tak?
To jeszcze co innego, ale w tym kierunku.
Aha, rozumiem. A może pan płaci jakiś abonament za te myśli?
No panie, żebym jeszcze za myśli abonament płacił.
<laughs> To jest wszystko darmowe, tak? Rozumiem.
Darmowe zupełnie.
Aha. <laughs> A proszę mi powiedzieć, a ma pan może internet w takiej usłudze?
Mam.
Aha, i też to działa na tej zasadzie, tak?
Tak.
Aha.
Tylko lepiej w nocy.
Lepiej w nocy.
Bo wtedy ludzie śpią i mniej ludzi myśli. I nie ma zakłóceń.
Czyli nie jest pan zadowolony ze swojego internetu. Rozumiem.
Bardzo jestem.
Jest pan, aha.
Bo nie płacę.
Aha, <laughs> rozumiem. A może byłby pan zainteresowany kupnem laptopa?
Widzi pan, i tu się pojawia magiczne słowo kupno.
Tak?
Jakby pan mi chciał dać laptopa, to ja bym go chętnie wziął.
Aha, rozumiem. A chętnie panu dam na raty.
A, na raty, no ale to trzeba będzie płacić.
No tak.
No to jak to tak? Nie. Chyba ja pomyślę, że zapłaciłem.
<laughs> Proszę. Aha, proszę mi powiedzieć jeszcze o tym telefonie. Jakie pan tam ma jakieś dodatkowe może opcje?
Tak.
Ma pan tam <laughs> naliczanie sekundowe?
Tak.
Aha. <laughs> A ten przekaz myśli jest na połączenia komórkowe również?
Jest.
A za granicę też? Taki duży zasięg jest?
Za granicę to nie.
Aha.
Nie, za granicę nie.
Za granicę nie.
Nie, bo za granicą jest diabeł.
Aha. A A proszę mi powiedzieć, <laughs> nie wiem, o czym mam jeszcze z panem porozmawiać w sumie. No nic, chyba będziemy kończyć rozmowę.
To ja dziękuję panu bardzo.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Niech pan myśli o mnie.
Dobrze. Wyobrażam sobie pana w myślach.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo za rozmowę. Do zobaczenia.
Proszę bardzo.
Komenda Policji w Żarach?
Halo, policja?
Tak, policja w Żarach.
Proszę pana, mówi Himmel Jadwiga, Lipinki Łużyckie, Łączna 40. Łączna tutaj jak się wjeżdża, zaraz koło poczty objazd tutaj. Zgłaszam. Wybuch styrce, ktoś nam podpalił styrtę.
Co podpalił?
Nie wiem kto.
Ale co podpalił?
No nie wiem kto, ktoś podpalił.
Nie kto, tylko co?
Słucham?
Co podpalono?
Mówi Himmel Jadwiga.
Tak, ale co się stało?
Styrta jest podpalona. I styrta już prawie się dopala.
Ta siana, tak?
Lipinki Łużyckie, Łączna 43. Objazd za pocztą w koło.
Ale to... A straż pożarna jedzie?
Słucham?
Straż pożarna.
No ktoś podpalił, ja nie wiem kto.
A straż pożarna?
Słucham?
Czy straż pożarna powiadomiona jest, czy jedzie?
Ja nie wiem kto podpalił, ale ktoś podpalił.
Stuk siano, tak?
Jest straż.
Siano? Jest?
Jest straż, przyjechała straż, ale
Aha. Dobrze. Jak jest, to dobrze. Jak jest straż pożarna, to dobrze, no.
nie gasi. Nie gasiła, styrta się dopala.
Gasi?
No, ja nie wiem. Lipinki Łużyckie, Łączna 43.
No dobrze, jest straż pożarna tam na miejscu?
Słucham?
Czy jest tam straż pożarna na miejscu?
Na miejscu ja jestem.
A straż?
No, syna nie ma w domu.
Poszczególnych regionów. Chciałam się upewnić, że rozmawiam z mieszkańcem powiatu legnickiego. Zgadza się?
Nie, ja mieszkam na Księżycu.
Do jakiego powiatu się dodzwoniłam?
Do Drogi Mlecznej.
To dobrze, ponieważ to, o czym mówię, obowiązuje w pana rejonie.
Ale pani jest robotem?
Nie, nie jestem robotem, chociaż niektórzy myślą inaczej. Może to ze względu na to, że pracuję po 8 godzin dziennie jako konsultant telefoniczny i przez to może wydawać się, że w ten sposób mówię.
A może mi pani to udowodnić?
I żeby nie przedłużać, ja skupię się tylko na podstawowych pytaniach.
Ale ja mam pytanie.
Tak, słucham.
Jaki dzisiaj jest rok?
Wie pan co, ja jestem tylko doradcą telefonicznym, także na tak szczegółowe pytania odpowie nasz ekspert przy kolejnym telefonie. Po prostu nie chciałabym pana wprowadzić w błąd, dobrze?
Ale ja mam pytanie.
Tak, tak, słucham.
Pani jest kobietą?
Mhm.
A ile pani ma lat?
Rozumiem, że posiada pan już instalację fotowoltaiczną.
Ale ja mam pytanie.
Audyt telefoniczny nic pana nie kosztuje, ale warto posłuchać bardziej doświadczonej osoby ode mnie, która krok po...
Ale ja mam pytanie.
Tak.
A czy może pani mi przelać 1000 złotych na moje konto?
Nie.
A dlaczego?
Nie.
Ale dlaczego?
Przede wszystkim rozumiem, że jest pan mieszkańcem domu jednorodzinnego, tak?
Nie, ja mieszkam na Księżycu, w kraterze.
Mhm, dobrze.
Tak.
A czy mieszka pan w bloku, czy może w domu jednorodzinnym?
W kraterze.
Mhm.
To mam pytanie.
Przede wszystkim rozumiem, że jest pan mieszkańcem domu jednorodzinnego, tak?
Mam pytanie. Ja mam pytanie.
Tak, słucham.
Dlaczego pani jest robotem?
Proszę pana, nie wiem, o co panu chodzi, ale ja mam za zadanie informowanie osób o wsparciu finansowym, które im przysługuje.
Pani jest bardzo niemiła.
Dlatego to od pana zależy. Mhm, dobrze.
Mam pytanie.
Tak, słucham.
Proszę mi powiedzieć, a jakie są numery na totolotka na dzisiejsze losowanie?
Niestety nie posiadam takiej informacji.
A da mi pani te numery?
Numer posiadamy z udostępnionej bazy od kontrahenta. W celu uzyskania odpowiedzi na dalsze pytania proszę o kontakt pod mailem iodo@eurocallcenter.pl.
Mam pytanie, mam pytanie.
A czy mieszka pan w bloku, czy może w domu jednorodzinnym?
Ja już mówiłam, w kraterze mieszkam i jestem kobietą, nie panem.
Mhm.
Tak.
Przede wszystkim rozumiem, że jest pan mieszkańcem domu jednorodzinnego, tak?
Nie, krateru.
W takim razie przepraszam bardzo.
Nie szkodzi, nie gniewam się.
Halo?
Dzień dobry, Marta Strzelczyk, Telekomunikacja Polska. Z panią Heleną Dąbrowską mogę rozmawiać?
Halo?
Dzień dobry, Marta Strzelczyk, Telekomunikacja Polska.
Dzień dobry, Lodzia, tak?
Czy z panią Heleną Dąbrowską mogę rozmawiać?
Jutro przyjedziesz?
Nie, proszę pani, nie przyjadę. Strzelczyk Marta, Telekomunikacja Polska z tej strony. Z panią Heleną Dąbrowską mogę rozmawiać?
O, będę.
Proszę?
Jestem w domu cały czas.
Rozmawiam z panią Heleną Dąbrowską?
No.
Proszę pani, ja się kontaktuję z panią, ponieważ chciałabym zaproponować naszą najnowszą ofertę stałego, bardzo szybkiego dostępu do internetu. Czy pani ma teraz chwilę czasu na rozmowę w tej sprawie?
No, no.
Ma pani chwilę czasu?
No za cholera.
Proszę?
Piszczy, piszczy. Nie można porozmawiać. No mów, mów.
Proszę pani, czy pani obecnie posiada w domu komputer?
Tak.
O, a ma pani internet?
No.
Ma pani? Internet?
Będę.
Będzie pani miała?
Jestem w domu i przychodź.
A proszę pani, gdzie ja mam przyjść? Ja dzwonię z Telekomunikacji Polskiej, ja nie jestem pani żadną sąsiadką.
No dobrze, ja chodzić nie mogę nigdzie tak, bo nie mogę chodzić.
Tak, ale ja, proszę pani, nie chcę, żeby pani gdzieś chodziła. Ja do pani dzwonię, ponieważ chciałabym przedstawić ofertę dostępu do internetu. I pytam, czy pani ma w domu komputer?
No, no.
Ma pani?
No nie wiem, zobaczę.
Nie wie pani, czy jest w domu komputer?
A będę dała radę, to tak, a jak nie, to nie.
Ale czy ma pani w domu komputer? Teraz w domu jest komputer, czy nie?
No przyjdź.
Ale gdzie ja mam przyjść?
No przecież wiesz gdzie.
Proszę?
No.
Gdzie ja mam przyjść?
No.
Proszę pani, gdzie ja mam przyjść?
Dobra.
Halo?
Słucham.
Proszę pani, czy pani ma teraz w domu komputer? W domu jest komputer?
Słuchaj pani.
Słucham.
Jeszcze raz mówię, że ja nie mogę nigdy po schodach zejść.
Tak.
Nigdzie nie chodzę. Nie mogę, bo byłam w sanatorium, ale tu nie mogę nigdzie zejść, nie mogę nigdzie chodzić.
Mhm.
O i skończyło się. Taka sprawa.
Ale co to ma wspólnego z komputerem?
No kto do mnie co ma, to proszę przyjść i załatwi się.
Przez telefon nie może pani rozmawiać?
No.
Nie. Za bardzo, tak?
Bo ja nie mogę chodzić, nie mogę chodzić.
Mhm.
Nie udaje mi wcale chodzić, rób co chcesz.
Rozumiem, tak.
Płacz, nie płacz, nie mogę chodzić na nogi i smaruję i co na tylko będę musiała po świętach do szpitala pojechać i już.